Gość Radia Warszawa.
A w zasadzie goście. Agnieszka Skowrońska, koordynator akcji Paczka na Kresy. Kłaniam się nisko.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cezary Jurkiewicz, organizator tejże akcji, już od lat także. Kłaniam się nisko.
Kłaniam się serdecznie Państwu.
Za nami konferencja prasowa otwierająca to wydarzenie, ale właściwie to takie wydarzenie, na których wolontariusze z różnych miejsc w Polsce mogli poznać bliżej historię, edukację, też zaznajomić się z nowinkami technologicznymi, wydarzenie polegające też na ich integracji. To na początek o tym dzisiejszym wydarzeniu. Co to była za konferencja?
Dzisiejsza konferencja to była konferencja rozpoczynająca zbiórkę Paczki na Kresy Wielkanoc 2025. Zaprosiliśmy młodzież ze szkół średnich i podstawowych wraz z opiekunami, aby przystąpili do akcji zbiórki artykułów spożywczych.
Mhm. A przy okazji mogli siebie poznać nawzajem.
Dokładnie.
Mhm. Jak to wyglądało na miejscu?
No, zaskoczyli nas, bo ilość, no, zabrakło krzeseł, tak? Także było nas ponad 200 osób.
Mhm. Tylko z Warszawy czy z różnych miast?
Nie, nie, to był Piastów, był Wyszków, była Ostrów Mazowiecki, także
Mhm.
Otwock, Sobienie Jeziory, Piastów.
Otwock.
Ostro było.
Tak, tak.
<laughs> Było po prostu ostro.
Integracja, tak? 200 osób. No to duże wydarzenie.
Tak, ponad 200 osób z opiekunami. Myślę, że to, co z Agnieszką przeżywamy w takich sytuacjach, bo to była pierwsza konferencja i to ogromne podziękowania dla Instytutu Pamięci Narodowej, przede wszystkim prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, że zanim został kandydatem, to bardzo ważne, zanim został kandydatem na prezydenta, objął patronatem tą akcją już przed grudniową akcją i teraz jak gdyby ta kontynuacja jego patronatu zaowocowała tym, że dostaliśmy miejsce w Centralnym Przystanku Historia, który jest niesamowitym miejscem i nie mogę sobie darować tego, żeby nie powiedzieć jednej rzeczy. Jeżeli nas słyszą jacykolwiek nauczyciele czy rodzice, namawiajcie wychowawców i opiekunów, za darmo można wejść tam, umawiając się do strefy nowych technologii, korzystać z tego wszystkiego, co IPN, jako myślę, że jedna z najbardziej nowoczesnych w tej chwili instytucji w Polsce, w jaki sposób mówi o historii. To jest coś niebywałego i dla tych młodych ludzi dzisiaj, którzy byli tam, nie tylko jak gdyby na naszej konferencji, to było to chyba czego się nie spodziewali i ta wartość dodana bardzo wiele przyniosła.
Mhm. Trochę przyjemności, nowe technologie, można było się spotkać, porozmawiać, no a teraz trzeba się wziąć do pracy.
Tak jest.
Zbiórka darów rusza w szkołach. Kiedy, w których szkołach?
Zbiórka rusza od 17 marca do 28. 29 marca pakujemy w gminie Sobienie Jeziory w hali sportowej.
Mhm.
I przez te 2 tygodnie od 17 do 29 tu zbieramy. Zbieramy przede wszystkim w szkołach w Otwocku, W Sobieniach Jeziorach, to na pewno. W Warszawie jeszcze nie mamy takiego punktu, żeby można było zbierać.
A jak to wygląda ta zbiórka?
To przede wszystkim zapraszamy wolontariuszy ze szkół i prosimy o to, przez szkoły zbieramy, przez te rodziny tych dzieciaków, aby dołożyli się, zebrali artykuły spożywcze do paczki świątecznej, wielkanocnej. Takiej paczki, którą oni sami by chcieli dostać, tak? To żeby to nie był sam makaron na przykład, tylko żeby to była taka od serca paczka.
Mhm.
Ona nie musi być duża, ale żeby była taka, tak.
Urozmaicona. Mhm.
Tak.
Nie tylko makaron, ryż, ale może jakaś czekolada.
Ja powiem tak, panie redaktorze, właśnie w tym momencie myślę, że warto powiedzieć, właśnie dostaliśmy informację, że w razie czego można będzie skorzystać z pawilonu, uwaga, u księdza Zenona, ulica Wolska 180/182, lokal jest mały, ma około 12 metrów, to jest informacja sprzed momentu, ale będziemy to wszystko potwierdzali.
Mhm.
Ja myślę, że jeżeli ktoś będzie szukał kontaktu z Paczką na Kresy, to wszędzie, gdzie dotrze do informacji medialnych, podawany jest namiar na Agnieszkę Skowrońską, jej telefon, jej e-mail i to jest szansa do tego, żeby docierając w ten sposób jakiekolwiek środowisko, to nie muszą być tylko szkoły, bo wiemy o tym, że na przykład będzie zbierała pewna straż pożarna, jakaś drużyna harcerska. Są ludzie, którzy się angażują w to od lat, ale są tacy, którzy się dołączają. My wiemy jedno. Organizujemy od roku 2007 Paczkę na Kresy, to jest 18. edycja. Dlaczego 18? Chociaż jest i Boże Narodzenie, i Wielkanoc, bo pandemia nas na chwilę wykluczyła. Tym samym to, co nie odpracowaliśmy, odpracowaliśmy, dając dwukrotność wyjazdów teraz. Agnieszka wspomina często o tym, i to bardzo słuszne, co byś chciał dostać na święta, to daj drugiemu, tak? No bo bardzo się cieszymy, jak mamy dużo makaronu, ryżu, cukru i mąki, ale to, co powiedział pan redaktor, kawa, herbata dobra, dobre słodycze, coś, co rzeczywiście będzie świątecznie inaczej odebrane.
Mhm.
To jest chyba cudowna rzecz, która dodatkowo jest ważna.
Ale też to jest nie tylko paczka, to jest spotkanie, prawda? Bo to jest cały wyjazd organizowany przy tym.
Dokładnie, ta paczka jest tylko takim elementem, który pozwala wejść tym młodym ludziom do domów Łotyszy, Polaków, którzy tam mieszkają, ale też wszystkim tym, którzy są potrzebujący, bo nie dzielimy też na Polaków, tylko idziemy za wskazaniem księży proboszczy, którzy mówią nam, gdzie jest potrzeba.
Mhm. Bo myślałem, że tylko Polacy, a to nie. Mhm.
Nie, nie tylko.
Idziemy ostrzej. <laughs> My już od lat idziemy ostrzej i szerzej.
Szerzej, szerzej.
Panie redaktorze, trochę to wynika z pewnej wypracowanej przez doświadczenie i przez kontakt z księżmi, ale też myślę, że z historii Rzeczypospolitej sprawy.
Mhm.
Rzeczypospolita była wielokulturowa, wielowyznaniowa i wielonarodowa. Jeżeli nam proboszcz mówi, że jest rodzina w potrzebie, która jest prawosławna, ewangelicka, muzułmańska czy żydowska, Kimkolwiek jest, jakiejkolwiek narodowości jest, jest na terenie tego państwa i jest gotowa nas przyjąć, to my cieszymy się, że możemy tam pójść, że nasi młodzi są tam obecni i patrząc na nas, którzy byliśmy na Białorusi, na Ukrainie, na Litwie, teraz na Łotwie.
Nie ma to znaczenia. Mhm.
Dlaczego na Łotwie? Bo chyba najmniej ludzi dociera na Łotwę. Dla tych młodych wyjazd na tereny pierwszej Rzeczypospolitej, odkrycie Inflant i w ogóle zrozumienie tego wszystkiego, plus możliwość tego, co robimy wspólnie z Agnieszką, czyli to, że mówimy twardo o historii, mówiąc o wdzięczności dla Rzeczypospolitej, która pomogła Łotwie w uzyskaniu niepodległości, to są rzeczy, które zostają. Agnieszka ukuła pewne powiedzenie. Pomoc, pamięć, edukacja. I to jest tak niebywałe, że to się sprawdza, bo dla nas najważniejsze jest jedno, młodzi ludzie, żeby zrozumieli po co, dlaczego, a reszta.
Mhm. No tak, wolontariuszy dzisiaj było około 200, tak, z opiekunami, ale pewnie jeśli chodzi o całą akcję angażowanych, angażuje się znacznie więcej ludzi, a ile osób może z wami tam pojechać? No bo to wszystko kosztuje przecież, nie?
I ostatnio pojechało.
No właśnie, ostatnio z nami pojechało 114 osób.
Mhm.
Także no, myślę, że to była spora gromadka i spore wyzwanie.
Autokarami, rozumiem, to ile tych?
Tak. 3 autokary.
3 autokary.
Trzy autokary z opiekunami oczywiście, ta młodzież wyjechała.
Mhm. A gdzie dary jeszcze? To w tych autokarach się pomieściło wszystko?
Nie.
<laughs>
<laughs> Logistycznie to już mamy przegrane w taki sposób, że
Mamy tak, wcześniej wyjeżdżają te paczki.
Mhm.
Zebraliśmy, mieliśmy ponad 700 paczek z kampanii akcji grudniowej i mogliśmy to wszystko zawieźć do Dyneburga, do parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa i tam przechowywane są u księdza do momentu, czy jak przyjeżdżamy i jedziemy z tymi paczkami, rozdajemy ludziom.
Mhm. Z jakimi reakcjami się spotykacie na miejscu?
<laughs> to właśnie to jest parę poziomów reakcji. Pierwsze, mamy do czynienia z ludźmi, którzy na przykład są w Związku Polaków na Łotwie, którzy od lat otrzymywali paczki, znają zasady, znają strukturę i tak dalej. Proboszczowie, którzy nadal są w szoku, że ktokolwiek przyjeżdża z Polski i chce. My jesteśmy świeżo z Agnieszką. 2 tygodnie temu byliśmy przez tydzień czasu, jeździliśmy po parafiach, głównie Łatgalia i te okolice, czyli jedna diecezja, nie będę powtarzał nazwy, bo zaraz pogubię, Rezekne, mówiąc krótko. I tam, jak gdyby rozmawiając z księdzem biskupem, uprzedzając, że będziemy jeździć po proboszczach, jeździliśmy potem do proboszczów, którzy patrzyli na nas, co jest piękne. Wszyscy księża mówią po polsku.
Mhm.
Dlatego, że językiem wykładowym w seminarium w Rydze jest również język polski z racji na obecność mniejszości polskiej. I to jest cudowne. I pytanie jest takie, ale naprawdę wam się chce przyjechać z Polski i ci ludzie będą gotowi? Mówimy, no tak, no ale byliśmy już. Chcę to zaznaczyć bardzo mocno. Ja się zajmowałem Litwą, Agnieszka się zajmowała Łotwą. Łotwa nam została do pracy dalej i to jest Agnieszki praca od 3 lat, czyli 6, powiedzmy, tych wyjazdów mniej więcej. I to ona wypracowała te metody i to się rozszerza w tej chwili w sposób naturalny, bo proboszczowie ze sobą rozmawiają, że jest taka grupa wariatów, która przyjeżdża.
Połączyliście siły i teraz będzie i Litwa, i Łotwa.
Tak?
Litwa jest w tej chwili w rękach ojców Franciszkanów z Wilna i tak jak gdyby zostawiamy w ich rękach, natomiast na Litwę dojeżdża bardzo wiele paczek.
Mhm. Ale będziecie, bo rozumiem, że czytałem plan, że...
Już powiemy jak, tak?
Mhm.
Dlatego, że my z Agnieszką jesteśmy, myślę, że chcemy i mówić o tej Rzeczypospolitej, która była w stanie nawet w czasie zaborów wstać i pokazać swój znak wspólny, znak, który był w Powstaniu Styczniowym, gdzie były wszystkie wymienione narody. Co prawda kiedyś ambasador na Łotwie powiedział mi, że tam brakuje Inflant, chociaż Powstanie Styczniowe było na Inflantach, ale no jak gdyby dlatego jedziemy na Inflanty, żeby o tym mówić. Dla nas osobiście to też jest takie przeżycie, dlatego że ci młodzi ludzie, oni się bardzo tam otwierają. Mimo tego, że to Unia Europejska, smartfony działają, oni nie mają siły na smartfony po tej ilości emocji, czego doświadczają tam. Naprawdę jest czas na rozmowę z nimi, indywidualny nawet.
Mhm. Edukacja. Czy co mówią ci młodzi ludzie, którzy powiedzmy byli tam pierwszy raz na Łotwie czy na Litwie i oni nie wiedzieli, Kresy Wschodnie, Inflanty, o co w tym wszystkim chodzi?
Kresy Północy w ogóle to już dla nich jest szok i nie wiedzą, z czym to tak, znaczy oczywiście z lekcji historii wiedzą, tak, i nauczyciele przekazują im tą wiedzę, ale kiedy dotykają bezpośrednio, jedziemy na cmentarz i widzą polskie nazwiska, kościół, z którym ma po polsku wypisane Bóg, honor, tak, ojczyzna.
Mhm. Mhm. To jest szok, nie?
Kiedy jedziemy w miejsce, gdzie mieszkała Emilia Plater, teraz nie powiem, gdzie jedziemy, bo to jest niespodzianka, bo naprawdę coś pięknego i wszystko oparte jest na kościele też, tak?
Nie powiemy, bo ma być niespodzianka dla nich.
Mhm.
Nie ma wschodu bez kościoła.
Pięknie Państwu dziękuję za Waszą pracę i trzymam kciuki, oby Paczka na Kresy, kolejna edycja była udana, jeszcze lepsza niż poprzednia. Agnieszka Skowrońska, Cezary Jurkiewicz, organizatorzy akcji Paczka na Kresy. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.